Jestem niepełnosprawna. Jak będę głosować?
Możesz głosować w lokalu dostosowanym do potrzeb wyborców niepełnosprawnych. Listę lokali otrzymasz w urzędzie gminy. Możesz też dowiedzieć się, czy gmina organizuje transport dla wyborców mających trudności w poruszaniu się i poprosić o pomoc w dotarciu do lokalu wyborczego. Jeśli jesteś osobą niewidomą lub niedowidzącą, możesz głosować przy użyciu nakładki na kartę w alfabecie Braille'a. Do 26 września musisz zgłosić taką potrzebę wójtowi gminy. Osoba niepełnosprawna może również głosować korespondencyjnie. Aby skorzystać z tego prawa, do 19 września musisz poinformować o tym gminę. Możesz też głosować przez pełnomocnika. Jeśli chcesz skorzystać z tego prawa, najpóźniej 29 września złóż wniosek w urzędzie gminy.
9 października 2011!